To właśnie pod tą kładką młodzi ludzie postanowili sprawdzić swoje umiejętności alpinistyczne. Na szczęście w porę zostali zauważeni przez ratowników wrocławskiego WOPR, którzy szybko do nich podpłynęli i wytłumaczyli, że Odra jest rzeką śmiertelnie niebezpieczną. Jaki plan mieli ci dwaj młodzi ludzie, trudno powiedzieć, ale ich zachowanie było skrajnie niebezpieczne, mówią ratownicy WOPR.
To jest człowiek, który właśnie na linię schodzi do samej wody. I teraz i tu go ratownicy. I zobaczcie, jak się zachowuje, widzicie? My myśleliśmy, że to ktoś kajakiem płynie, bo takie ruchy są.
Było o krok od tragedii. Odra ma silny nurt, a w tej chwili jej poziom jest o pół metra wyższy niż zazwyczaj.
Niestety zjechali nad samo lustro wody. W tym momencie nasi ratownicy zareagowali. Mimo że to były godziny już wieczorne, to system monitoringu, który posiadamy, wykrył takie zdarzenie i ratownicy natychmiast podjęli działania, żeby te osoby z tej kładki usunąć.
Niestety nie ma dnia, aby ratownicy nie musieli ostrzegać osób, które wolny czas spędzają nad Odrą i podchodzą zbyt blisko brzegu rzeki. Tłumaczenia zawsze są te same.
Wszystkim się to może zdarzyć, tylko nie nam. Takie są zasady. Ja tutaj zawsze byłem, zawsze pływałem, pływałam, wchodzę tu zawsze do wody, zawsze z tego korzystałam, więc ja wiem, że jest dobrze, że jest bezpiecznie i takie osoby są najczęściej przez nas ratowane, takim osobom udzielamy pomocy.
Odra jest szlakiem żeglugowym i na całym jej biegu obowiązuje zakaz pływania, ale i tak ludzi próbujących zmierzyć się z jej silnym nurtem nie brakuje. W ubiegłym roku ratownicy WOPR interweniowali 180 razy, w tym roku już 40. W pierwszym półroczu ubiegłego roku na Dolnym Śląsku utonęło 10 osób, w tym roku już 12. Wrocław, Katarzyna Matysiak.